Hej, cześć, witajcie.
Dzień dobry, synku.
Witaj, ojcze.
Migiem się ubierz. Teraz, kiedy w końcu wstałeś, możesz przejść się do miasta, by kupić zapasy żywności.
Co?
Tak, nie przesłyszałeś się. Potrzebujemy trzech bochenków chleba, dwóch butelek mleka, dwóch kawałków sera i dwóch baranich kiełbas.
Zrozumiano.
Gdy będziesz w mieście, zajrzyj do matki i powiedz jej, że wrócimy, gdy tylko zakończy się sezon.
Zrobi się.
Tutaj masz pięćdziesiąt złotych monet. Tylko nie wydaj ich na bzdety, potrzebne nam są te zapasy. A, i jeszcze jedno.
Co?
Potrzebne nam drewno opałowe. Przynieś mi dziesięć solidnych kawałków.
No dobra, mogę was w końcu serdecznie powitać w modyfikacji Uwięziony w Dolinie. Mamy już jakiś łuk, mamy nóż, mamy amulet życia, jakieś jedzonko zebrane. Ja sobie odpalam ognika, żeby przyspieszyć co nieco, powiedzmy, te przygody. I tu już widzimy jakiegoś myśliwego, który nam prawdopodobnie powie, że nie wydostaniemy się stąd.
Witaj, Tondrorze.
Cześć, Teobaldzie.
Zgaduję, że chcesz się stąd wydostać.
Tak.
Jest pewien problem. Zeszłej nocy przejście zostało zawalone przez trzęsienie ziemi. I teraz jesteśmy tu uwięzieni. Nie zauważyłeś tego trzęsienia?
Spałem jak zabity. Skończyły nam się zapasy żywności. Chciałem udać się do miasta, ale przejście jest zawalone.
Hmm. Biorąc pod uwagę powagę sytuacji, w drodze wyjątku oddam ci część swoich zapasów. Czego potrzebujesz?
Trzech bochenków chleba, dwóch kawałków sera, pięciu butelek mleka i dwóch baranich kiełbas.
W takim razie trzymaj. Tak się składa, że mam wszystko, czego potrzebujesz.
Dziękuję.
Och, drobiazg. Moich zapasów jedzenia wystarczy co najmniej do następnej zimy.
Co możemy zrobić?
Nie mam żadnego pomysłu, ale może Geridur, kapłan z kaplicy, będzie w stanie nam pomóc.
No dobra, wi- wiemy, że jeszcze mamy jakiegoś maga, ale tak, musimy jeszcze zebrać jakieś, powiedzmy, proste kawałki drewna, czym są po prostu lagi, tak? On chyba tam chciał ich dziesięć, więc dzięki temu, że mamy ognika, szybciutko nam to pozbiera. Sztuka walki. To jest jakaś książka. Przy okazji nauczymy się więcej w jedną rękę. Nie, to nie jest duża modyfikacja, więc od razu sobie czytamy. Nie wiem, czy będę miał możliwość tutaj jakiejś nauki. Raczej powiedzmy wszystko, co zbierzemy, to jest po prostu dla nas. I są dwa ścierwojadki do, do powalczenia. Spróbujmy sobie jednego wziąć. Tak na dobry początek, tak na rozgrzeweczkę. Chodź tutaj.
No i niestety nasz kozik jest taki dość mizerny, więc ta nasza walka będzie trochę trwała. No i siły też nie mamy za dużo, więc po prostu ile my mamy siły? dziesięć. Ale dzięki temu, że przeczytaliśmy książkę, to mamy piętnaście aż kryta, więc taki ścierwojad mógłby nas nawet zabić. To trzeba uważać. No właśnie, żeby lepiej nie dziobnął. Oj, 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 dwa razy już nas dziobnął. No ale dobra. Mamy. Ognik zebrał, co miał zebrać. No i pozbierane są wszystkie grzyby. Prawdopodobnie zebrałem wszystko na mapie. Prawdopodobnie tak. Mamy jedenaście patyków, więc nawet jakbyśmy chcieli, to możemy sobie to wymienić nasz kozik na drewny, na drewniany.
Hej, ty! Trzymaj. Przyniosłem drewno.
Świetnie.
Przyniosłem żywność.
Co, tak szybko? Czy aby na pewno z miasta?
Nie. Od Teobalda. Nie mogłem dostać się do miasta, bo przejście do niego zostało zawalone po nocnym trzęsieniu ziemi.
Jednak to jeszcze nie wszystko. No, potrzebujemy mięsa, a dobrze by było, jakbyś poprawił swoje zdolności łowieckie. Pójdę z tobą. Miejsce do polowania sam sobie wybierzesz.
Wybierzmy się na polowanie!
W porządku, idź przodem.
Okej, czyli coś pominęliśmy? Czy będzie więcej tutaj do polowań? Tu jeszcze jest przejście. Wilki są, bo tutaj to z, chyba wszystkich pokonaliśmy. Dobra, dobrze, że nie, nie zauważyłem tego przejścia, się nie męczyłem z wilkami. Ojcze, będziesz mnie bronił. Strzał to za dużo nie mamy. Ojcze! Ojcze! Zabiją mnie! Zabiją mnie! Takie wilczki! <laughs> Dobra, czy nasz oj... <laughs> Nie, zabiły nas! Dobra, przynajmniej wiemy, co nas czeka. Możemy zjeść sobie parę mięs kopacza, bo wiecie... Mm, no laga będzie trochę dłuższa. Jakbyśmy tak zestrzelili te wilczki, to byłoby lepiej, ale nasze umiejętności w strzelaniu nie są najlepsze. Strzał też zaraz stracimy. Zjedzmy goblinie jagody, bo może to coś poprawi naszą zręczność, chyba że zrobimy tak, że ty podejdziesz do nich bliżej.
No nie. O, o, o.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
O, o, o. Niech się rzucą na ojca. Wtedy my mamy większe szanse. Dobra, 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 dobra. Kozik. Dobra, żyjemy. Ojcze, żyjesz? No, ja bym chciał się tak ustawić, żebym trafił.
Jedna bestia mniej.
Dobra, to nie było za łatwe.
Dobra, ile mięsa zebrałeś?
<laughs>
Te pięć kawałków mięsa w zupełności wystarczy. Zatem wracam do chatki.
Okej, on wraca do chatki, a my przy okazji zwiedzimy ciąg dalszy tutaj. Tylko się boję, że po prostu możemy zginąć idąc dalej. Mamy cztery strzały. Hmm. Ale co tutaj się chowa? Goblin. Kretoszczury. Dobra. Czy taki goblin to jest dla nas, powiedzmy, przeciwnik, czy to jednak... Dobra, jednego pokonamy z łuku, a drugiego... Dobra, nie mam więcej strzał, więc teraz przydałoby się bić z naszego, z naszej lagi. Super. Pokonane. No ale... Ale czy my powinniśmy tutaj chodzić? Powinniśmy. O, kuferek. Stalowa stal i skrzyneczka. Skrzyneczka. Otworzymy ją? Nie. Ale przed walką z kretoszczurami to ja się chyba prześpię, bo za dużo zdrowia straciliśmy. Mamy co prawda dziesięć punktów nauki. Czy byśmy mogli to wykorzystać, powiedzmy, na jakąś naukę? Może cokolwiek? Czy twórca nie przewidział tutaj takich możliwości? Nauczysz mnie czegoś?
Hej!
Nie. Ale na pewno musimy pogadać z magiem, a przed tym to przydałoby się po prostu wyczyścić mapę. Mogliśmy to zrobić po walce z wilkami i przed wilkami przespać się po prostu. Skoro mamy możliwość, no to wiecie. Ilu tu was jest? Trzech. I rzucacie się wszyscy trzej na mnie. Dobra, w razie czego nie pokonamy was. <laughs> Dobra. To było niezbyt dobre. No, no nie założymy tego miecza, tak? A ten jest strasznie krótki, ale dwa razy więcej obrażeń zadaje z drugiej strony. No widzicie, taka modyfikacja, my mamy już problemy. O, teraz biegnie jeden. No to mamy jakiekolwiek szanse zwyciężyć. Dobra. Może tego sobie weźmiemy z tej strony? Czy może tu coś jeszcze ognik nam znajdzie? Mikstura. Kamień runiczny. Dobra. Chodź, kretoszczurko. W razie czego po tobie to się prześpimy. No i dobra, zero H P, więc lecimy, prześpimy się, ostatniego pokonamy. Potem zostanie tylko rozmowa z, w zasadzie z magiem, bo z myśliwym, chyba że u myśliwego możemy cokolwiek zainwestować punkciki. W sumie sprawdzić to nie zaszkodzi. Nie, nic nie ma. A czy ty coś masz w chacie? Może lepiej cię nie okradać. Dobra, zobaczymy. Taka mroczna muzyczka trochę się załączyła. Dobra, biegniemy, biegniemy. No, bez ojca tych wilków to bym pewnie na pewno nie pokonał. Dobra, co tutaj jest ciekawego? No dobra, teraz to poszło nam całkiem nieźle. No i co? Wszystko wyczyszczone na mapie, można kończyć modyfikację. <laughs> No ale mamy jeszcze kaplicę, więc trzeba będzie odwiedzić tego maga, co tam w środku jest. Tylko boję się, że ten ognik, jak mi ukradnie coś kluczowego. Właśnie, on już coś tutaj nam kradnie. A czy kradnie więcej? Złoto, a ten posążek Innosa też nam ukradł. Dobra, wiecie co? Ja wiem, że ten posążek Innosa jest dość istotny, bo kiedyś sobie to ogrywałem, więc ja go wyrzucę po prostu, skoro udało mi się go zachachmęcić ognikiem.
Hej, ty!
Ty masz szpon Beliara, chłopie.
Pozdrawiam was, kapłanie Garidurze.
Czego ci potrzeba, mój synu?
Jestem tu z powodu zawalonego przejścia. Co o nim wiecie?
Wygląda na to, że zostało zawalone przez trzęsienie ziemi, które miało miejsce w nocy.
Macie pomysł, jak wydostać się z doliny?
Hmm. Można pozbyć się y, skał za pomocą magii, ale do tego potrzebne są składniki.
Jakie składniki?
Będę potrzebował kilku skał i minerałów. Jeden akwamaryn, jeden kwarcyt, jedna skała krystaliczna. W tej dolinie można je znaleźć tylko w jaskini. Jednak z powodu pełzaczy zablokowałem wejście do jaskini. Oto klucz. Bądź ostrożny, mój synu.
Dobra. Czy my sobie poradzimy z pełzaczami? No tak ciężko powiedzieć. Ach. Tam są jeszcze drzwi, których wcześniej nie zaobserwowałem, ale już rzuciły się w oczy. Jest duch maga ognia. Dobra, chłopie, pogadamy.
Tondrodor, czekałem na ciebie.
Kim jesteś? I skąd znasz moje imię? Jesteś duchem?
Nie bój się mnie.
Ale kim ty jesteś?
Nazywam się Thelur. Jestem duchem dawnego kapłana tej doliny. Objawiłem się, bo chciałbym cię ostrzec.
Ostrzec? Przed czym?
Przed kapłanem Garidurem.
Ale dlaczego?
On nie jest tym, za kogo się podaje. To długa historia, ale ty musisz dowiedzieć się prawdy. Dlatego tu jestem. Wiele wieków temu tę dolinę zamieszkiwała niewielka, bogobojna społeczność. Pewnego dnia ci ludzie natknęli się na kopalnię złota i to miejsce przemieniło się w osadę górniczą. Im więcej złota wydobywali z kopalni, tym stawali się coraz bardziej chciwi. Ich chciwość sprawiła, że drążyli w kopalni coraz to głębiej. W końcu oprócz złota zaczęli wydobywać również najcenniejszy minerał tego świata – czerwoną rudę. Po odpowiedniej obróbce może ona nadać człowiekowi niewyobrażalną moc. Początkowo górnicy nie byli nic w stanie zrobić z tą rudą. Myśleli, że to zwyczajna skała. Zanieśli więc ją kapłanowi Garidurowi, który uchodził za eksperta od minerałów. Po długich badaniach Garidur odkrył prawdziwe właściwości rudy. Następnie nakazał zaprzestania wydobycia złota w kopalni i rozpoczęto wydobycie tylko czerwonej rudy. Pomimo szacunku do Garidura górnicy podeszli sceptycznie do tej decyzji. W końcu, dlaczego zamiast cennego złota mieli wydobywać jakąś czerwoną rudę? Czyżby Garidur coś przed nimi zataił? Ostatecznie górnicy odmówili wydobycia tej rudy. Garidur wściekł się, gdy się o tym dowiedział. Posłał wszystkich mieszkańców wioski do kopalni i zablokował wejście przy użyciu magii. Powiedział, że wypuści ich tylko wtedy, gdy wydobędą dla niego dostatecznie dużo czerwonej rudy.
Lecz ludzie w kopalni szybko poumierali.
Teraz przy pomocy właściwości czerwonej rudy Garidur był w stanie stać się nieśmiertelną istotą. Nawet jeśli jego dusza spoczywała w królestwie Adanosa. W ten sposób mógł żyć wiecznie.
Jak mogę powstrzymać Garidura?
Czerwona ruda dała Garidurowi ogromną moc, dlatego ty również będziesz potrzebować tej rudy. Pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, to dostać się do kopalni i odnaleźć tam czerwoną rudę. Wtedy będę mógł stworzyć z niej dla ciebie miecz. Do tego będę potrzebował surowej stali oraz trzynastu bryłek czerwonej rudy.
Jak dostać się do kopalni?
Wejście do kopalni jest zamknięte. Można się tam dostać jedynie przez teleportację. Przynieś mi czysty kamień runiczny, a przygotuję dla ciebie runę teleportacyjną. Ponadto, aby stworzyć runę, będę potrzebować czegoś z kopalni.
Jak mogę ci przynieść coś z kopalni, skoro jest ona zamknięta?
<laughs> Myślę, że ziemia lub kamień z kopalni w zupełności wystarczy.
Co to oznacza?
Oznacza to, że dryfuje on pomiędzy królestwem Beliara a królestwem Adanosa. Nie jest ani żywy, ani umarły.
Dlaczego miałbym ci uwierzyć?
Ech, to już twoja decyzja, czy mi uwierzysz, czy też nie. Jednak twoja decyzja wpłynie także na życie twojego ojca i Teobalda.
Mam czysty kamień runiczny.
To wspaniale.
Mam surową stal.
Dobra robota.
W jaki sposób zginąłeś? I dlaczego nie doznałeś spokoju po śmierci?
Dawno temu, zanim dotarła tu gorączka złota, byłem wraz z Garidurem kapłanem w kaplicy. Razem szerzyliśmy tam wiarę Winosa. Raz jednak widziałem, jak Garidur nocą wymyka się z kaplicy. Udałem się tuż za nim do podziemnych katakumb, gdzie odprawiał plugawe rytuały do Beliara. Gdy tylko podszedłem do niego, wyciągnął miecz i zabił mnie. Teraz muszę żyć w tej dolinie tak długo, aż dawne zbrodnie nie zostaną odkupione.
Dobra. I dobrze, że ukradliśmy kapliczkę. Dzięki temu zdobyliśmy kamień z kopalni. Nie ma więcej kwestii dialogowych. Co się dzieje? Teleport. Miecz. Uwięziony w dolinie. No Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No i co? Nic? Nic się nie stało. Teoretycznie powinno się coś stać, że zdobyłem ten kamień z poświęconej ziemi i wiecie, powinno coś zadziałać, ale widzę, że jest problem. Może za wcześnie go zdobyłem? Nie wiem, czy coś, coś tutaj...
Hej, ty!
Galidur...
Ech. Może z ojcem muszę pogadać, może z Teodorem, czy tam jak mu tam było?
Hej, ty!
Nie. A ty coś wiesz? No też nie. Dobra, musimy się wczytać. Mm, mamy to, mamy klucz. To może po prostu statuetkę sobie wyrzucimy. Chyba że otworzymy ją już teraz? No zobaczymy. Przeklikamy sobie wszystkie opcje dialogowe. Może po prostu ze względu na to, że wszystko przeklikaliśmy,
To nie.
Ki...
to coś się popsuło.
A...
Prze, o, to, i, ko, czy, po, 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 k, o, g, po, t, n, f,
No dobra, to trochę długo trwa, ale...
o, czer, pie, f, to,
Dobra, jak się dostać do kopalni i tak dalej.
w, p, po,
W jaki sposób zginąłeś?
A, E, U, D, T.
Mam kamień runiczny, mam surową stal.
Ma...
Okej, czyli coś, coś się popsuło ewidentnie. Może ja s... nie będę jej otwierał, może on ma mnie przyłapać na kradzieży statuetki? Nie wiem. Dobra, zrobiłem szybkie cięcie, przeklikałem z drugi, trzeci raz w zasadzie. Mamy właśnie posążek Innosa.
Chciałeś ukraść, oddaj mi ją, albo doznasz gniewu pana ognia!
Nie. Zatrzymam ją sobie.
Zatem giń!
Dobra, także teraz uciekamy po prostu od niego.
No biegnij! Najszybciej jak potrafisz!
I może ze względu na to, że wiecie, ognik mi ją ukradł, on stał dosłownie obok. Teraz to zadziała. O właśnie.
Mam tu ten dziwny kamień. Był w niewielkiej statuetce Innosa należącej do Garidura.
To... to kamień z kopalni. Czuję to.
Zatem możesz go użyć do stworzenia runy.
Tak, zgadza się. Możemy go wykorzystać.
Trzymaj.
Znakomicie.
Teraz możesz stworzyć runę?
Tak, mam wszystko, czego potrzebuję. Teraz wystarczy połączyć te dwa elementy.
No niestety, przez to, że ognika użyłem i mnie nie przyłapał na kradzieży, no to skrypt się nie załączył i taki bubel mały wyszedł.
Gotowe. Oto twoja runa teleportacyjna. Weź ze sobą te zwoje i mikstury. Z ich pomocą walka z zombiakami nie powinna być dla ciebie problemem. I nie zapomnij tej runy, aby tutaj wrócić.
No dobra, na razie surowej stali mu nie dawajmy. Do kopalni i zniszczenie ożywieńca. Także może się zapiszmy, bo nie wiadomo, co nas czeka, czy od razu walka. Na szczęście walka od razu nie. A czy my możemy jeść sobie roślinki na manę? W sumie możemy. Ognika też odpalić mogę, bo mamy powiedzmy wystarczająco many. Nie many, tylko mamy po prostu bryłki do zebrania. I co? Ile my zombiaków jesteśmy w stanie zabić jednocześnie? Jesteśmy w stanie zabić dwóch. Dobra, pijmy szybko miksturkę, bo zaraz jak się rzuci na nas, to będzie źle. Ale zjemy sobie roślinkę. Dwóch zombiaków jesteśmy w stanie zabić jednocześnie. Także mamy dwa korytarze do przejścia. Podejrzewam, że w każdym będą zombiaki. Dobra. I raczej zwojów nam powinno wystarczyć na to wszystko. trzynaście bryłek musimy zebrać, więc wiecie. Podejrzewam, że będzie trzynaście, może nawet czternaście. Nie więcej, nie mniej. Okej, kolejny poziom. Biegnie kolejny. Zwoje jeszcze mamy, także modyfikacja się przygotowała. Jakbyśmy nie trafili, to mamy jeszcze cztery. I w zasadzie mamy dziewiętnaście bryłek tej czerwonej rudy, więc możemy się teleportować do doliny. I to nas przenosi idealnie koło maga. Także spoko.
Mam surową stal.
Dobra robota.
Przyniosłem czerwoną rudę.
Doskonale.
Teraz możesz stworzyć miecz?
Tak, spróbuję.
No ale że stworzył z jednego kamienia runicznego dwie runy.
Udało się, wyszedł doskonale. Jednak zachowaj ostrożność. Być może będziesz trzymał w ręce najpotężniejszy oręż w królestwie Adanosa. Teraz mogę teleportować się do Garidura. Przebywa obecnie w katakumbach pod kaplicą, ale do tego celu będę potrzebować obydwu run.
No i oddałem runę.
Stworzę runę czy coś?
Proszę, weź to.
No i super, możemy się zapisać, możemy sobie nową runę wziąć, założyć nowy mieczek, dwieście obrażeń, także zobaczcie, to jest całkiem kozak. Szkoda, że nie możemy wydać naszych punktów nauki nawet na po prostu, wiecie, na, na naukę walki jednoręczną. No w zasadzie jakby myśliwy powiedział, a przyszedłeś potrenować czy cokolwiek, byłoby fajnie, nie? Ale chyba raczej takich...
Mam problem.
O!
Potrzebuję czegoś.
O co chodzi?
Nie mam pewnej rzeczy, a jest mi ona ogromnie potrzebna.
Hehehe.
Czego?
Jak mogę ci pomóc?
No, byłeś kiedyś członkiem Gildii Złodziei.
Hej, skąd? Ach, skąd o tym wiesz?
Nie obawiaj się. Nikomu o tym nie powiem.
A,
Mógłbyś...
W porządku, ostrożnie. Potem.
dobra, to w taki sposób jeszcze możemy sobie zdobyć. Albo mu ukraść i uciec, albo po prostu nauczyć się kradzieży kieszonkowej i wyciągnąć mu z kieszeni.
Hej!
Nieźle. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się takich możliwości po modyfikacji, że będziemy mogli. Ale dobra.
Co? Jak się tu stałeś?
To nieistotne! Wiem wszystko o tobie i twoich ciemnych sprawkach. Zrobię wszystko, by cię zatrzymać!
<laughs> Ty, zwykły myśliwy, chce zatrzymać mnie, kapłana Beliara?
Czas skończyć z twoim głupim gadaniem. Zakończmy to szybko!
Dobra, nie wiem na ile ciosów jestem. Mam nadzieję, że przeżyjemy. No. Dobra, ani on walczyć nie umie, ani ja. No i co, możemy go po prostu zabić?
Odłóż broń!
Dobra, odłożymy broń.
Spryciarz!
Dobra, ale pokazał się ten mag, mamy szpon Beliara. Także spoko.
Jeszcze nie wiesz? Magia została zniszczona, a wyjście z doliny znowu jest czyste. To wszystko twoja zasługa. Nie wiem, jak mogę ci podziękować. Teraz nareszcie mogę opuścić ten świat.
No i koniec gry. Także fajnie, fajna, krótka modyfikacja. Fajnie, że jest polski dubbing, ze względu też na niego. Ograłem tą modyfikację. Jak widzicie, zajęło mi to około trzydziestu minut. Bez ognika, zbierając to wszystko ręcznie, no to myślę, że, że jakieś do czterdziestu minut by się biegało, latało, szukało, zbierało. Samych patyków jest więcej, co prawda z, trzeba wyczyścić sobie tam koło goblinków i kretoszczurów, żeby móc, powiedzmy, znaleźć stal i kamień runiczny.
potrzebny do przejścia modyfikacji. No i powiedzmy, możemy, nawet jakbyśmy mu oddali posążek Innosa, podejrzewam, że byśmy mogli mu go ukraść po prostu z kieszeni drugi raz, dzięki właśnie kradzieży kieszonkowej. Także to też jest fajna opcja, że takie coś dodali. No, zauważyliśmy to dość późno. Pewnie byłaby opcja może nawet, chyba nie, przed by nie było, tylko dopiero jakbyśmy ukradli, oddali mu ten posążek, poszli się nauczyć i wtedy mu ukraść. Miejmy nadzieję, że zręczności by nam wystarczyło, ale podejrzewam, że twórca zrobił tak, żeby się udało. Także dziękuję Wam za dzisiejszą modyfikację. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnej. Cześć, pa pa!